John, motocyklista, wędrowiec, poszukiwacz. W mrocznych głębinach swej duszy nieustraszony wędrowiec John wciąż poszukiwał celu. Przemierzał świat na swym motocyklu i choć krajobrazy zmieniały się, to on sam pozostawał w miejscu. Nic nie cieszyło go na długo. Nawet najpiękniejsze widoki nie były w stanie ukoić jego wewnętrznego niepokoju. Czy to podróże były sensem życia? Czy to wolność, którą dawał mu motocykl? A może coś więcej? Coś, czego nie potrafił nazwać, a wciąż mu umykało. Przystanął w małej nadmorskiej miejscowości. Usiadł na plaży, wpatrując się w horyzont, gdzie słońce powoli zanurzało się w morzu, malując niebo odcieniami pomarańczy i purpury. To było hipnotyzujące, ale wciąż czuł pustkę. W oddali na wydmach dostrzegł starą latarnię morską. Postanowił ją odwiedzić, bo może tam znajdzie odpowiedź. Odpowiedź na dręczące go pytania. Wspiął się po krętych schodach latarni, a na samej górze czekał na niego dość wiekowy latarnik. Mężczyzna o zmęczonej zmarszczkami twarzy i oczach mądrych jak całe morze. John opowiedział mu o swoich mentalnych bolączkach, o ciągłym wędrowaniu i o tym, że nic nie jest w stanie go uszczęśliwić. Latarnik uśmiechnął się dwuznacznie i rzekł. Sens życia, mój chłopcze? To nie jest cel, do którego należy dążyć. To jest sama droga. To chwile, które przeżywasz, ludzie, których spotykasz i to, co dajesz światu. Pamiętaj, że nigdy nie znajdziesz sensu, jeżeli będziesz go tylko szukał na zewnątrz. Musisz zajrzeć do środka, w głąb siebie, mój synu. Te słowa uderzyły Johna jak grom z jasnego nieba. Zrozumiał, że nie chodziło o to, by znaleźć coś konkretnego, ale by otworzyć się na doświadczenia, by odczuwać każdą chwilę. Po tak cennych lekcjach wrócił na swój motocykl, lecz tym razem jego serce było lżejsze. Nie szukał już niczego. Po prostu jechał.
Choć wciąż nie potrafił go nazwać, to było po prostu życie. Pewnego dnia w czasie swojej podróży zatrzymał się w niewielkiej miejscowości, aby pomóc pewnej starszej kobiecie, której samochód odmówił posłuszeństwa na poboczu. Czasochłonna naprawa wymusiła rozmowę o życiu, a kiedy odjeżdżał, kobieta uśmiechnęła się i powiedziała: „Dziękuję ci. Jesteś dobrym człowiekiem. Pamiętaj, że czasem największe skarby są ukryte w najprostszych gestach. Te słowa zapadły mu głęboko w pamięć. Kontynuował swą podróż, ale teraz z nowym celem, aby dawać siebie innym. Pomagał napotkanym ludziom, dzielił się swoimi historiami, a także słuchał ich opowieści. Im więcej dawał, tym bardziej czuł się spełniony. Pewnego wieczoru, siedząc przy ognisku pod rozgwieżdżonym niebem, zdał sobie sprawę, że znalazł sens życia. Był nim on sam w relacji ze światem. Był to akt bycia, akt dawania. A jego motocykl, będący wiernym towarzyszem, stał się symbolem. Symbolem tej niekończącej się podróży. Podróży ku sobie i innym.